Park Północny w Sopocie rozciąga się wzdłuż brzegu morskiego wąskim pasem o długości dwa kilometry. Założono go w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Spod ziemi na krótkim odcinku wypływa kamienny potok, który dał nazwę jednej z dzielnic Sopotu. Na tej tablicy pokazano projekt utworzenia zielonych miejsc postojowych dla samochodów. Wchodzę na żółto-zielony pieszy szlak M E W imienia Jana Boguckiego o długości pięć i cztery dziesiąte kilometra, wiodący od ulicy Zdrój Świętego Wojciecha do granicy z Gdynią. Granicę wyznacza potok Swelina. Park Północny jest znacznie większy od Parku Południowego, który ma jedynie dwa hektary. Najstarsza część parku znajduje się przy Grand Hotelu. Na wideo pokazałem jedynie fragment parku od ulicy Powstańców do restauracji Koliba. Wzdłuż plaży biegnie aleja Franciszka Mamuszki, krajoznawcy, badacza dziejów i kultury Pomorza, kustosza Muzeum Pomorskiego w Gdańsku, zmarłego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Od alei prowadzą kolejne wejścia na sopocką plażę. Szeroka i piaszczysta plaża rozciąga się na długości cztery i pół kilometra. Plaża ma świetne zaplecze turystyczne, trzydzieści toalet, bary, atrakcje dla dzieci, wypożyczalnie leżaków. Szerokość plaży dochodzi do stu dziesięciu metrów, w najwęższym miejscu ma piętnaście metrów szerokości. Tablice informują, że można tu spotkać foki, a w wodzie morświny, czyli bałtyckie delfiny. Wiosna na razie nieśmiało daje znać o sobie.
Podczas gdy północna część parku to piaszczyste wydmy porośnięte głównie sosną, w części południowej znajduje się podmokły naturalny las. W parku wytyczono bezkolizyjne ścieżki dla pieszych, rowerzystów i rolkarzy. Między plażą a aleją Franciszka Mamuszki ulokowały się dwie restauracje cieszące się ogromnym powodzeniem przede wszystkim w sezonie. Ale warto tu przyjść poza sezonem na kawę lub smaczną rybę w pierwszej z nich lub góralskie przysmaki w drugiej. Pierwsza to nieduża restauracja Piaskownica, budząca podziw kwiatami i wystrojem nie tylko wnętrza. Tu widać już prawdziwą wiosnę. W wystroju pojawiły się wielkanocne akcenty. Latem można usiąść w ogródku i obserwować plażę i morze.
Niedaleko restauracji Piaskownica, przy wejściu numer pięć na plażę, wznosi się kapliczka Chrystusa Frasobliwego. Na kamiennym cokole ustawiono rzeźbę Chrystusa Frasobliwego nakrytą dwuspadowym dachem wspartym na czterech pniach ze sterczącymi kikutami konarów. Na belce data rok dwa tysiące trzeci. Na drewnianej tablicy cytat z księdza Józefa Tischnera. Kie pójdziemy z tela, to nos będzie skoda. Po górach, dolinach płakać będzie woda. Kaplicę poświęcono pamięci księdza Tadeusza Cabały i architekta Brunona Wandtke. Dochodzę do drugiej restauracji stylizowanej na góralską chatę. Restauracja nosi nazwę Koliba, chociaż nie wygląda na sezonowe schronisko dla pasterzy, szczególnie we wnętrzu. Restauracja posiada własne wyjście na plażę z miejscami do konsumpcji na wolnym powietrzu. Na plaży w sezonie są bary, a do dyspozycji hamaki, leżaki, trzcinowe parasole i huśtawki. Można tu nie tylko smacznie zjeść, ale również wypożyczyć sprzęt wodny. Jest tu również niewielkie molo.
Połączenie góralskiej kuchni z plażą i morzem to trzeba przyznać oryginalne połączenie. Nie trzeba jechać do Zakopanego, aby spróbować kwaśnicy na wędzonych żebrach, przysmaku bacy, placków po zbójnicku, oscypków z żurawiną czy góralskich serów. W piątki i soboty organizowane są dyskoteki. Wystrój Koliby spodoba się każdemu miłośnikowi góralskiej drewnianej architektury i sztuki. Oryginalne są płaskorzeźby informujące o toalecie dla panów i dla pań. U sufitu wiszą stare homonta i inny sprzęt, na ścianach skóry i trofea myśliwskie. W rogu płonie kominek.
Brak czasu powoduje, że muszę zawrócić, nie dochodząc do granicy parku. Będzie okazja przyjść tu ponownie, gdy zrobi się zielono. Na razie zieleń jest tu bardzo skromna. Pod skarpą, na której znajduje się ośrodek wczasowy Magnolia i czterogwiazdkowy hotel Sopot, rośnie podmokły las naturalny. Wichury powaliły niektóre drzewa, nie są w tej glebie zbyt głęboko zakorzenione. Dla zmęczonych długim spacerem ustawiono takie altanki. Posadzono wiele nowych drzew. A to wspomniany ośrodek wczasowy Magnolia i hotel Sopot przy ulicy Jana Jerzego Haffnera. Warto tu wrócić, bo to ciche i spokojne miejsce.